Czy wiecie, skąd bierze się prąd? Jak to się dzieje, że jest u nas w domach, komputerach, telewizorach? Albo skąd bierze się tutaj, w mojej żarówce? Prąd elektryczny powstaje w elektrowniach, czyli olbrzymich zakładach, które przetwarzają różne rodzaje energii na energię elektryczną. Pierwsza elektrownia na świecie powstała w 1882 roku w Nowym Jorku. Wybudował ją sam Thomas Edison. Tak, tak, ten sam, którego znacie jako wynalazcę żarówki. Rok później powstały elektrownie w Europie, w Mediolanie i w Petersburgu, a w 1884 roku w Berlinie. Natomiast pierwsze elektrownie na ziemiach polskich powstały na przykład w 1893 roku w Bielsku, 4 lata później w Częstochowie, a w 1900 roku w Radomiu. A czy wiecie, jak powstaje prąd w elektrowniach? W Polsce najczęściej z węgla kamiennego. Spala się go po to, aby uzyskanym ciepłem zamienić wodę w parę wodną. To ona wprawia w ruch wirnik turbiny, który z kolei napędza wirnik generatora, a w nim powstaje prąd. Źródłem ciepła w elektrowniach może być również spalanie węgla brunatnego, ropy, gazu czy rozpad uranu w elektrowniach atomowych. Takie surowce, których zasoby kiedyś się skończą, nazywamy nieodnawialnymi. Jednak coraz większą wagę przywiązujemy do pozyskiwania energii elektrycznej ze źródeł odnawialnych. Są to chociażby wiatr, woda, energia słoneczna czy biomasa, czyli resztki roślinne. Zobaczcie, w elektrowni wodnej wykorzystuje się płynącą wodę do napędzenia turbiny. Podobnie elektrownia wiatrowa korzysta w tym celu z wiatru. Może widzieliście olbrzymie wiatraki stojące na łąkach? To właśnie wiatr wprawia w ruch ich ogromne śmigła, które napędzają generator, dzięki czemu powstaje prąd. Biomasa to również odnawialne źródło energii elektrycznej. Ale czym ona właściwie jest? To nic innego jak odpady roślinne, na przykład z obróbki drewna lub słoma, które podobnie jak węgiel są spalane, a z ich ciepła powstaje para napędzająca turbinę.
Jest jeszcze inny sposób na wytworzenie energii elektrycznej, tym razem bez użycia generatora. Czy słyszeliście o energii słonecznej? Popatrzcie na to urządzenie. W nim to właśnie światło wykorzystywane jest do produkcji prądu elektrycznego. To małe urządzenie zaczyna działać dzięki energii światła, ale duże może już zasilić znacznie więcej. Prąd możemy wyprodukować także w domu. Potrzebny jest tylko generator. Popatrzcie na tę latarkę. Nie ma w niej żadnej baterii, czyli teoretycznie nie powinna świecić. Ma za to korbkę, a kiedy nią zakręcę, widzicie, świeci. Za pomocą moich mięśni przetworzyłem swoją energię na inną, elektryczną. A to wszystko dzięki małemu generatorowi znajdującemu się w środku latarki. Ale sam nie dałbym rady zasilić całego laboratorium. Mam jednak urządzenie, które trochę mi tę sprawę ułatwi.